Cześć, tu Jolka, studentka filologii angielskiej w PWSTE. Język angielski szlifuję od lat, ale dopiero dzięki uczelni posługuję się nim tak płynnie. Nowe słownictwo czy skomplikowana gramatyka nie mają przede mną tajemnic. Umiejętności przyswajam pod okiem najlepszej kadry. Zdobyta wiedza pomoże mi znaleźć pracę w wymarzonej międzynarodowej firmie. Obierz kierunek na Jarosław i przekonaj się sam, jak wyglądają studia w PWST. Hurry up!
To, że Kamil wsiada na rower, jest niesamowitym człowiekiem z jedną nogą po wypadku, który przeżył. Podziwiam go bardzo mocno, podziwiam tak samo Uli bardzo mocno, że jedzie z nim, że mu pomaga, zresztą całą ekipę, że jesteśmy tutaj, walczymy, jedziemy bez rodzin, bez czegokolwiek, 16 dni, długa trasa, ale będzie super. Nie ma momentów zwątpienia, nie poddajemy się, nie ma takiej możliwości, żebyśmy się poddali. Każdy motywuje każdego, jest nas piątka, przez chwilę była szóstka, ponieważ Patrycji niestety w tym momencie z nami nie ma. Jest nas piątka i każdy się motywuje tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mogli przejechać, mogli wywalczyć ten cały dystans i być powitani w Warszawie jak zwycięzcy.
Moja przygoda z rowerami w ogóle rozpoczęła się w tamtym roku, gdzie przemierzyłem pierwszy raz 1000 km. Jechałem dla swojego podopiecznego, aby zebrać środki na operację i rehabilitację. Rower towarzyszył mi całe życie. To była taka jakby sprawdzenie się, ale też sprawdzenie się, ale też chciałem w jakiś inny, całkowicie inny sposób zacząć pomagać ludziom. No i w tamtym roku tak mi się spodobało, że postanowiłem to kontynuować. No i w tym roku jakby po jakichś takich luźnych rozmowach udało się skrzyknąć trzy fundacje, moją Fundację Krok do Marzeń, Fundację Legii i Fundację Amp Active. Wszystkich nas połączyła pasja do piłki nożnej, do sportu, bo sam też jestem aktywnym piłkarzem, gram w Amp Football, to jest piłka nożna dla osób po amputacjach. No i stwierdziliśmy, że no dobra, no to jadę znowu w tym roku. Tylko wiadomo, że jak 1000 w tamtym roku przyjechałem, no to trzeba sobie troszeczkę podnieść poprzeczkę. No i narodził się pomysł, żeby przejechać 2016 km.
Patrycja z Amp Active mi zapytała, to jest koleżanka ode mnie, ona jest osobą, która ma jedną nogę i chodzi na protezę. I ona mi zapytała, bo jestem wielkim fanem sportu, zwłaszcza w kolarstwie, czy ja mam ochotę jej pomóc w tej sprawie. Razem z Fundacją Legio był ten pomysł na stulecie Legia, żeby robić trasę na 2016 km na stulecie i my skończymy we Warszawie na 1916 km i ostatnie honorowe 100 km robimy razem z wszystkimi kibicami z Legii, przyjaciele, honorową rundę naokoło Warszawy.
To są takie, wydawałoby się, jakby proste marzenia, bo Marcin chce biegać. Mateusz chce chodzić po schodach i jeździć na rowerze. Dla każdego, dla większości ludzi jest to coś naturalnego i normalnego. A dla nich jest to szczyt marzeń. I dlatego chcę pomóc im spełnić te marzenia. Chcę, żeby mogli funkcjonować tak jak ja. Też mam protezę i dzięki temu mogę właśnie przejeżdżać góry, pokonywać takie dystanse i wiem, że dzięki tym zgromadzonym środkom oni tak samo będą Będą aktywni. Już są, bo Marcin i Mateusz to są moi koledzy z drużyny i grają razem ze mną w Amp Football. Mimo że nie mają nogi, to już coś robią, a wiem, że dzięki tym protezom będzie jeszcze lepiej.
Oczywiście ja mam dużo, dużo łatwiej, bo ja mam dwa zdrowe nogi, które oczywiście całą żyję idzie do niego i ja spróbuję, żeby chować go, że on może trochę oszczędzać, chowam, że on może siedzieć na kole. Tylko on musi samemu skręcić nogami, to znaczy nie mogłem pomóc i on nie chce inną pomóc niż że ja przed nim jestem. Daję im jedzenie, daję im wyżywienie, zapytam go, ściągam go, motywuję go, gdybym ja mogłam to zrobić, on też może zrobić i odwrotnie. Nie zawsze jest łatwo, ale przez to jest drużynowy wywiad i przez to jesteśmy w stanie tak wszyscy razem to zrobić.
Wszyscy mnie motywują. Ja wiem, czuję ogromne wsparcie od ludzi. Przede wszystkim od nich. Jak ktoś, przede wszystkim na trasie jak jadę, jak ktoś, nie wiem, trąbnie, ale tak w taki pozytywny sposób, jak pokaże kciuk, jak poklaska, to jest tak motywujące i wtedy wiem, że warto to robić. Są kryzysy, nie ukrywam, są duże, no bo to dystans też nie jest mały, ale właśnie z tyłu jest ta myśl, że liczy na mnie Marcin, liczy na mnie Mateusz, liczą na mnie wszyscy ludzie, którzy obserwują to wydarzenie i to mnie motywuje do dalszej jazdy i do ciężkiej pracy, bo wiem, że na mecie czeka nas sukces, że mam nadzieję, że sukces, tak? Bo sukcesem będzie, jak chłopaki dostaną protezy, więc wszystkich tutaj zachęcam do pomocy, bo w nas jest siła, im nas będzie więcej, jak każdy wpłaci tą złotówkę, 2, 5, 10, 15 złotych, obojętnie jaka kwota, ale pomoże tym chłopakom, to wiem, że na ich twarzy zagości uśmiech, a ja nadal będę mieć energię, żeby przejeżdżać góry.
Średnio dziennie pokonujemy około 120 km. Są dystanse, gdzie mamy 90 km po górach, są dystanse, ostatni dystans na przykład jest prawie 200 km, aczkolwiek jest 2000 km do przejechania w 16 dni i to się liczy.